Nastał ten czas, że idę wysłać. Także jadę wysłać paczkę. O Jezu, o ludu, jak gorąco. Bardzo gorąco. Uch, powiem wam, że w ogóle nie czuć powietrza. Tak gorąco jest. I moi kochani, paczka wysłana. Nawet nie zwróciłam uwagi, gdzie ja wysłałam tą paczkę. Gdzieś poszła w świat, ale nie wiem gdzie dokładnie, czy do Niemiec, czy do Francji, czy gdziekolwiek indziej. Ale chyba do Niemiec. Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech. No chodźcie, chodźcie, pokażę wam, jak ja wyglądam. No i kto zgadł, którą sukienkę kupiłam? Zobaczcie. To jest właśnie taka sukieneczka. Chodźcie bliżej, chodźcie, chodźcie. Pasuje do oleandrów. <laughs> Całkowicie pasuje. Dzisiaj jest, moi drodzy, czwartek, także już zbliżamy się do końca tygodnia. Ja zaraz jadę Kasię zawieźć na halę sportową, bo dzisiaj Kasia nie ma szkoły. Zobaczcie, jaka pogoda, trochę rzeźko jest dzisiaj, bo w nocy padał deszcz w końcu. Także dzisiaj mamy trochę wiatru i jest ogólnie na razie rzeźko, ale już tam, zobaczcie, słońce się przebija. Także pewnie zaraz znowu będzie ukrop, ale my, jeżeli już, to wieczorem znowu wskakujemy do naszego basenu. Widzieliście nasz basen? Widzieliście? Chodźcie. O, taki piękny basen ogrodowy. I kto tu mówił, że musicie być bogaci? Nie musicie być za bardzo bogaci, nie musicie mieć dużo pieniędzy. Wystarczy tylko dobre samopoczucie i wystarczy trochę pomysłów. I zobaczcie, możecie pływać w swoim ogródku. To teraz ja szybko zmykam na śniadanie, a potem was zabiorę i zawieziecie ze mną Katarzynkę. Właśnie jadę Kasiulę zawieźć do hali sportowej. Dzisiaj coś tam jest z maturami, nie wiem teraz, czy oni jeszcze mają matury teraz, Kasia?
Tak.
Jeszcze Kasia mówi, że mają matury. Także w szkole nikogo nie może być, dlatego dzieciaki nie mogą być. I dzisiaj mają taki szport, tak? Kasia ubrana na sportowo. Jedziemy, bo właśnie dzisiaj są w dalszym ciągu matury. I w Polsce już chyba nie ma, a tutaj dalej są. No widzicie, jak to jest. Ale mi się wydaje, że to chyba ustne, Kasia, co?
Ja nie wiem.
Kasia nawet nie wie jakie.
Moi kochani, Kasię już odstawiłam tutaj do, do szkoły, na halę sportową. I no tak jak Wam mówiłam, dzisiaj są ustne matury tutaj w Niemczech, w szkole, do której chodzi Kasia. Myślę, że chyba w innych też szkołach tak jest. I dlatego właśnie dzieci nie mają zajęć szkolnych, tylko mają takie dodatkowe. Tutaj akurat w hali sportowej, bo wiecie, kiedy są matury, w szkole musi panować cisza, uczniowie muszą się skupić, tym bardziej, że to są ustne matury, więc jeszcze bardziej maturzyści są zdenerwowani i tak dalej, więc oni potrzebują ogólnie spokoju. Oni potrzebują po prostu spokoju i wyciszenia, żeby móc dobrze napisać taką maturę. I oczywiście trzymam kciuki, żeby wszyscy maturzyści, no, żeby zdali po prostu tą maturę i żeby mieli otwartą drogę, ścieżkę swoją następną, czy tam będą chcieli robić jakieś Ausbildungi, czy będą chcieli pójść na jakieś studia i tak dalej. Także życzę im jak najlepiej. No, a ja słuchajcie, teraz jadę dalej i a właśnie, możecie zobaczyć znowu, bo dzisiaj właśnie już się ubrałam w tą moją sukienkę nową. Jestem bardzo zadowolona. W ogóle sprawdziłam sobie dopiero dzisiaj skład i jest w składzie dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny i pięć procent elastyny. No ale wiecie, dlatego, że ona tu jednak się, o, zobaczcie, ona się tutaj rozciąga, więc ona jest właśnie taka trochę elastyczna, ale pięć procent to jest okej, bo pięć procent to nie jest dużo. Najważniejsze, że jednak zawiera bawełnę i to czuć w tym, w tym materiale. I wiecie co, muszę wam powiedzieć, bo sukienka, nie wiem czy wam mówiłam, ale sukienkę kupiłam w New Yorker i ja nigdy, znaczy nigdy, no kiedyś jak mieszkałam w Polsce, też czasami coś tam kupiłam, jakieś spodnie od dresu, przeważnie kupowałam właśnie w New Yorker, ale tak nie za dużo. Ale muszę wam powiedzieć, że ten sklep ma wysokiej jakości materiały i jak na sieciówkę, no to naprawdę te koszulki bawełniane są grube, naprawdę czuć dobrą bawełnę i, i to jest właśnie fajne, że jeszcze są takie, takie sieciówki, gdzie, mm, gdzie jest taki dobry gatunek. Także Jeżeli nie kupowaliście, jeżeli nigdy nie kupowaliście w New Yorkerze, to się przejdźcie, bo ja też myślałam, że to jest bardziej dla takiej młodzieży, tym bardziej, że kiedyś jeszcze dawno temu, jak ja kupowałam, to ja miałam chyba około tam trzydziestu lat. Teraz wiadomo, <laughs> dużo więcej, ale muszę wam powiedzieć, że tak i tak można coś dla siebie znaleźć, bo zobaczcie, znalazłam sobie fajną sukienkę, długa i tutaj ma odkryte ramiona, akurat perfekcyjnie na taką pogodę, jaką mamy, te upały. Jest właśnie dłuższa, więc można ją sobie czy na plażę możecie sobie ubrać, czy możecie, nie wiem, nawet na jakiś wieczorny spacer też ubrać. No, sukienka jest naprawdę świetna. Także zielony akurat mi pasuje. Akurat mi pasuje. Większość z Was w ogóle trafiła. Trafiliście, moi kochani, bo wszyscy żeście napisali, że zielony, że zieloną sukienkę. Tylko jedna Aneta, która właśnie często bywa w komentarzach, także możecie ją zobaczyć, Aneta w Belgii, albo teraz Aneta ma jeszcze drugie konto Polka na emigracji. To właśnie An- Aneta napisała, że szara. No, ale mi się wydaje, dlatego, że jej się po prostu podobałam w tej sukience szarej. A, no, a ja z kolei, wiecie, mi pasuje zielony do moich oczu, moje zielone oczy i zielony kolor mnie tak jakoś, nie wiem, ożywia, a ten szary no, też dobrze wyglądałam. Nie mogę powiedzieć, że źle wyglądałam w szarym, bo też się zastanawiałam, tak na dobrą sprawę to się zastanawiałam, żeby wziąć dwie te sukienki. Dlatego, że, uwaga, sukienka kosztowała siedem euro chyba pięćdziesiąt, także cena była, żółtą metkę miała, promocyjna cena siedem pięćdziesiąt, także w sumie mogłam wziąć dwie, bo to by było raptem, raptem by było piętnaście euro, także można by było dwie wziąć, ale tak jak wam powiedziałam, nie chcę za dużo kupować. Staram się, żeby kupić tylko to, co mi jest potrzebne i za dużo nie wydawać pieniędzy, za dużo nie kupować tego wszystkiego, bo potem tego nie noszę i, i w ogóle jak kupuję, to teraz mam taką jeszcze inną, e, przyjęłam zasadę, że po kupieniu odcinam metkę, piorę i zakładam. Od razu zakładam. Nie ma tak, że ja nie odcinam tej metki i to gdzieś potem ląduje w szafie, leży jakiś czas i tak dalej. Nie, nie, nie. Jak kupuję, to znaczy, że ja to potrzebuję, więc skoro kupiłam, to od razu noszę. I widzicie mnie, od razu mam założoną. I to jest właśnie ta zasada, którą teraz pielęgnować będę, bo uważam, że Muszę wiedzieć, że słusznie wydałam ten pieniądz i muszę wiedzieć, że to było mi potrzebne. Ale uwaga, muszę Wam zdradzić tutaj pewien sekret, co się takiego stało. Wyobraźcie sobie, że wczoraj jechałam na spotkanie do, z Emilką, żeśmy się umówiły właśnie, żeby pobuszować w tych kosmetykach. Ale sobie pomyślałam, okej, skoro Emilia, bo ona akurat się spóźniła jakiś czas, skoro ona się spóźnia, to ja sobie wejdę do New Yorkera i kupię dla Paula spodenki. Tak, bo mój Paulo nie ma, znaczy nie ma, no chciał, żebym mu kupić spodenki i poprosił mnie, żebym mu zakupiła takie spodenki. No i moi drodzy, ja weszłam po te spodenki, ale było ich tyle. Ja po prostu tak szukałam, szukałam, szukałam. Nie wiedziałam, czy takie, czy siakie. I w końcu, słuchajcie, no nie kupiłam tych spodenek, nie? Najlepsze to jest to, że ja weszłam do New Yorkera po spodenki, a wyszłam, moi kochani, z sukienką. No. Także chyba w dalszym ciągu jednak mam <laughs> problem z tymi zakupami. I tak widzicie. Bo normalnie nie powinnam nic kupić, bo ja nie szłam po sukienkę, bo ja jakby mam dużo sukienek i ja nie potrzebuję następnych sukienek. Ale jak już zobaczyłam, jejka, siedem pięćdziesiąt, taka fajna cena. I ona po prostu już kwiczała tam do mnie, bierz mnie, bierz mnie. No więc mówię, okej, mam jeszcze parę minut. I szybko wskoczyłam do tej przymierzalni, przymierzyłam i ja mówię, nie, no, no po prostu to jest petarda, no tak mi się podoba. I ja nie mogłam, musiałam kupić. No, także widzicie, no, taka jestem. Idę właśnie podlać mojego hibiskusa. Zobaczcie, ile on ma tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery kwiaty. Widzicie? A to jest woda z nawozem. I tylko można podlać dwa razy w tygodniu, ale po tym nawozie, którego właśnie stosuję do mojego hibiskusa, to widzę, że on ma w ogóle lepsze liście, więcej tych liści. Także naprawdę ten nawóz działa. Zaraz Wam go pokażę, jak on wygląda, ten nawóz. Tutaj mogę Wam pokazać. Tak wygląda ten nawóz hibiskus z tego sklepu Denner i naprawdę on jest świetny. Dobrą robotę robi, bo hibiskus świetnie rośnie. A teraz jeszcze chciałam Wam pokazać tego kwiata swojego. On, wiecie co, tak właśnie zaczął mi żółknąć. O, i taki się zrobił, znaczy teraz już jest fajny, ale był gorszy. I wiecie co, ja teraz podlewam go wodą z cukrem. Dodaję łyżeczkę cukru i taką wodę mieszam i podlewam. I zobaczcie coś, cóż tu takiego urosło.
I w ogóle po tej wodzie z cukrem, zobaczcie, jaki świeży już listek tutaj się pojawił. Także jemu brakowało właśnie tego cukru. Także um, gdzieś to tam znalazłam sobie, wiecie, um, w tym pojawił mi się taki, taka, um, taka informacja o jakiejś takiej aplikacji, że właśnie ta aplikacja Wam może doradzić na podstawie zdjęcia, co, co brakuje jakby dla kwiata i co należy zrobić, nie? Czym należy podlać i tak dalej. No i tam były właśnie pokazane, że taki kwiat jak mój, <laughs> i on właśnie miał ten sam problem, no i że trzeba go podlać wodą z cukrem. No i to zrobiłam i zobaczcie, po prostu on teraz tutaj mi zakwitł, a on już bardzo, bardzo dawno nie kwitł, także, także jestem zadowolona, że pomogłam. No i ten kwiat się odradza ładnie. Każda pani domu ma ten sprzęt w swoim domu. Tak. I ja w ogóle mam jeszcze lepszy, wiecie, ale mam schowany w garażu. <laughs> Dlatego dzisiaj tak na szybko umyłam tutaj to okno, żeby mieć ładny widok na tą górę moją cudowną. I, i to właśnie był mój sprzęt. Ja tu przed chwilą, wiecie, stałam i myłam, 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 ale teraz chcę Wam właśnie się pochwalić, tak nie będę skromna, więc się pochwalę i pokażę Wam, jakie czyste okno się zrobiło. Ładnie i parapet też czysty, wszystko tutaj zostało ładnie wymyte i od razu inaczej wygląda. I to mi się podoba. Uwielbiam czystość. No. A użyłam, słuchajcie, tego płynu z Aldi do mycia okien, ale powiem Wam szczerze, że z Lidla jestem bardziej zadowolona z płynu, także następnym razem w Lidlu sobie kupię. Tu jeszcze chcę Wam pokazać, bo ten kwiat również dostał ode mnie wodę z cukrem i zobaczcie, jaki się zielony zrobił. Także naprawdę warto. Wystarczy spojrzeć na, na te piękne kwiaty, na tę cudowną, na tą cudowną roślinność oleandry, żeby wiedzieć, że deszcz jest potrzebny. Widzicie? A te jak pięknie zakwitły. Ogólnie bardzo mi się podobają. Cieszę się, że tutaj właśnie w Niemczech, u mnie tutaj w moim regionie, ze względu na to, że jest ta temperatura taka cieplejsza, to te oleandry, widzicie, one kwitną i tak naprawdę one też przezimowały, bo te trzy, im akurat nic się nie stało, tym trzem, tylko ten jeden trochę został pokrzywdzony. Ludzie, zobaczcie, czego jesteście świadkiem. Zakwitł, ale numer. Zobaczcie, jak on chciał żyć. On zakwitł.
No. Także wszystkie, wszystkie przezimowały, ale tym razem je okryję. I już nie pozwolę na to, żeby tak, tak się stało, jak z tym się stało. No, ale wiecie co? Najbardziej z tych oleandrów mi się jednak podoba ten. Ten jest taki, no taki jakby różyczki miał. Tak zupełnie inaczej te kwiatki wyglądają niż tutaj o ten, czy ten. I tamten widzę jest taki sam jak ten. Także, a tylko tego jednego mam jakiegoś takiego różyczkowatego. Fajne, podoba mi się. Moi kochani, i to już by było na tyle. Żegnam się tutaj z wami z mojego tarasu. I oczywiście macie tutaj za mną piękne widoki. Możecie właśnie podziwiać. Często piszecie mi o tych widokach. I dlatego wam je tak pokazuję, bo ja wiem, że no to zawsze jest tak przyjemnie dla oka, kiedy można zobaczyć właśnie coś ładnego, pięknego, więc ja myślę, że te widoki są właśnie takie fajne do zobaczenia, do spojrzenia na nie i no i wtedy tak się lepiej robi od razu człowiekowi. Także moi kochani, zapraszam Was już na jutrzejszy filmik. Jutro jest piątek. Przychodźcie do mnie. No i zobaczymy, co, co nam przyniesie. Ciekawa jestem, co nam przyniesie piątek. No więc moi kochani, zapraszam Was już na jutrzejszy filmik. Przychodźcie do mnie, czekam na Was. I do zobaczenia jutro. Pa, pa!